Cześć, dzień dobry, witam Was w kolejnym odcinku OdZYSKUJ z Marcinem. Ja dziś w samochodzie, czyli gdzieś jadę, a jadę do Tychów na targ staroci, zobaczyć, co tam Flaming kombinuje, co tam sprzedaje, no i może Artur z Kaniowa też będzie, nie wiem, to się okaże. Także do zobaczenia już na targach. No i dobra, ja już idę na targ, jestem w Tychach, no i zobaczymy, co tam się ciekawego dzieje na tych targach, co możemy fajnego kupić. Hejka, siemka.
Cześć.
Cześć, Marcin, OdZyskuj z Marcinem, cześć.
O, cześć, cześć Marcin, cześć, cześć.
Mamy flaminga.
Hejka, siemka. I co tam?
Jest, jest i drugi Artur, dobra, idę go tam.
Jest nas właśnie. Ja się mam delikatne spóźnienie, ale...
O, ja nie wiem jak to...
Ale to co się dzieje?
Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Ja pierwszy raz, więc idę się porozglądać.
To już będzie grubo. No o czwartej wyjeżdżałem z domu. No. Znaczy nie, o, o czwartej otworzyłem oko i czwarta dwanaście.
Dzień dobry, panie Arturze. O, największy youtuber trzyma.
Oho, siema Marcin. Co ty to, ty, czy, czym ty mnie kręcisz, kurwa?
Cześć tam. Aha, cześć Marcin, cześć.
No, technologicznie zaawansowany.
Kręcę cię wideo. Technologicznie, tak, tak. Artur poznał technologię.
W jakiej cenie ma pan wagoniki, lokomotywki? Czy cały zestaw jest?
Znaczy moja cena no trzy stówki, ale za ile pójdzie, to nie wiem.
Aha, za trzy stówki cały zestaw, tak?
Znaczy na razie tak ino go a za ile pójdzie, to
Dobra, no, no, no. Rozumiem.
wszystko do negocjacji.
Tak jest. Tutaj mamy książkę. O, nawet w zależności czas przesłony od, naświetl- od czasu naświetlenia. Stare, dobre, fotograficzne. Yy, a zanim komputery zaczęły myśleć za nas.
To były na wygnaniu.
No
Złotych, w tej cenie sto dwadzieścia złotych.
A tą maszynkę do liczenia pan ceni za ile?
siedem dyszek ją cenię.
Siedem dyszek, a sprawna jest w ogóle?
Jest sprawna, natomiast y, trzeba ją po prostu przesmarować.
W miarę? Przesmarować, czaj.
Y, na tych przesuwkach po prostu, żeby troszeczkę luźniej, luźniej chodziła.
Mhm.
Natomiast przy przełożeniu będzie i dodawać i odejmować teraz.
Dobra, czy jeszcze?
Też. Kurczę, musiałby pan, o, gdzieś tu się coś...
No, no ona sobie tutaj coś tam liczy.
Albo tam dodaję właśnie, no bo tu miał być...
No, ja już nie pamiętam dokładnie, ale dobra.
Ja już też powiem szczerze, ja na nich nie liczyłem, więc no.
Ja też nie widziałem tylko.
Coś tam za dziecka jeszcze się nimi bawiłem, ale, ale no to już też nie pamiętam, przyznam szczerze.
Dobra, spoczko, siedem dyszek, rozejrzę się i wrócę.
dwadzieścia pięć złotych patynowana jest sześćdziesiąt lat.
Także widzicie, nawet pralkę, pranie można kupić. No, ja myślę, że w przyszłym roku i ja się pojawię na targach staroci. Jak już troszkę rzeczy nazbieram.
Dużo można i tego, Action, coś tam, siedem, osiem złotych.
Jeszcze szukam, czy gdzieś są metalowe takie tabliczki z P R L-u. Zobaczymy. O, kawa, herbata, napoje, grill. Przyśpiewki piwne, przegląd górniczy.
Ale wzór jest identycznie jak nasze surownie. Tam jest chyba tak.
No dobra, górnictwo nie mój, nie znam się na nim w ogóle, aczkolwiek ciekawy temat. Apteczka.
Aha, to jest ozdobny, nie? No, no. On nie ma żadnych uszkodzeń. Nie. Nie. No, to ja go wezmę. No. A takich y,
Olejnictwo za sto dwadzieścia.
Nie mam, to jest taki nie wożę tego, to nie mam u siebie w domu. Dobrze.
Idziemy w boczne uliczki popatrzeć. Figurki Lego, też bardzo fajny temat. I bardzo drogi momentami.
No, i wielki fan kota. Tam z tyłu piłkarzyki.
Ile taka lampa? sto? sto złotych, dobra, dziękuję. Taka lampa P K Polska za stóweczkę. Może, może.
W jakiej cenie ta apteczka? czterdzieści złotych, dobra, dzięki. To rozejrzę się jeszcze i być może wrócę, bo już mam kilka rzeczy na oku. <laughs> No i dobra, ja z targów uciekam z taką oto apteczką. Apteczka zawiśnie gdzieś w warsztacie. Może ją troszkę odnowię, może nie, zobaczymy. Niestety kluczyka nie mam, ale kluczyk się dorobi. W środku elegancko. Szufladki. A w szufladkach wlepa od flaminga. No, także wypad udany. No oczywiście tam <laughs> znalazłem mnóstwo rzeczy, które chciałem kupić. E, oj, zmarzłem cholernie. No, nie wiem, jak tam chłopaki stoją na tym mrozie tyle czasu. E, e, w każdym razie tak. E, No, dużo rzeczy chciałem kupić, były fajne lampy takie kolejowe, P K P-owskie. No, chcieli za to stówkę, sto pięćdziesiąt złotych, zależy gdzie. No, moim zdaniem troszkę za dużo. No, nie było to powiedzmy w moim budżecie dzisiejszym. Chciałem też kupić takie maszyny liczące mechaniczne, ale były no, w średnim stanie. W sensie ta jedna, którą oglądałem, która mi się najbardziej podobała. No, gdzieś tam jakieś przesmarowania wymagająca i tak dalej. No, nie bardzo się na tym znam, a nie chciałbym tego zepsuć. Dobra, to tyle dzisiaj z targu, z targu staroci w Tychach i widzimy się już w kolejnym odcinku, prawdopodobnie z warsztatu, no musimy w końcu sprawdzić wagę. Także trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnym odcinku.